Witam Państwa, mamy sierpień, rok 2014. Dziś was nie okłamię, tylko wyjaśnię wyraźnie. Dobra, przejdę do konkretów, bo sam się niepokoję. To, co tam było, nie mieściło mi się w głowie. Ale najpierw długa droga, pół polszczyzny pokonane. Szkoda, że po drodze moje gacie już obsrane. Ale to było nieważne, czekałem na moją metę, a po drodze ziomek oferował mi tą fetę, ja do niego nie dziękuję, dziś tego nie próbuję, a on na to spróbuj. To nic nie kosztuje, nie dziękuję mu, powtarzam i odchodzę pewnym krokiem. Czuję, jak on odprowadza mnie swym wzrokiem. Dobra, moja podróż dalej trwa. Patrzę tak przez okno, tam idą sobie Niemcy dwa. Siala la la la, wkurwia mnie ta droga, więc sorry, idę zajebać piocha. Wysiadam, Amsterdam. Ziemia ukochana, czuję, jak twarz zamieniła się w banana, moja buzia roześmiana. Padam na kolana i dziękuję Bogu, że przetrwałem tu do rana. Dobra, trzeba wstać z miejsca urodzenia. Idziemy tak przed siebie, napotykam tu gramera. If you know what I mean, I wanna smoke weed. Daje mi harę, ja dziś nie liśnie łodygę, tylko wykwintną roślinę. Dobrze wiem, że upalę swą machinę.